Mój pierwszy przyjazd do cukrowni to była dziwna, ale wyjątkowa chwila, pełna zaskoczenia, pełna oczekiwań, niespodzianek, z którymi się mierzyliśmy i z które na hasło, że kupujemy cukrownię, wywołał wiele emocji. Te emocje cały czas nam towarzyszyły, te emocje budowały tą historię i z nimi się wiąże cały dalszy proces, który przeszliśmy. Pierwszym hasłem, jakim w ogóle zmierzyliśmy się, to była rewitalizacja takiego ogromnego obiektu. Wiązała się przede wszystkim ze zrozumieniem tego, jak ta fabryka działała. Projektując właśnie w budynkach istniejących, projektując właśnie taki ogromny proces rewitalizacji właśnie w obiektach zabytkowych, to jest uświadomienie sobie, czym te obiekty były historycznie, jaka była funkcja ich, jakie było ich przeznaczenie, a dopiero myślenie o tym, co my tak naprawdę możemy z tym obiektem wykonać, co możemy, że tak powiem, w nim wprowadzić, jakie funkcje.
W cukrowni pracowałam 31 lat. Najpierw pracowałam na stanowisku laborantki, potem referenta do spraw technicznych, a na końcu kierownika laboratorium. Praca przez ten okres była dla mnie bardzo satysfakcjonująca. Zajmowałam się całym przebiegiem procesu technologicznego. Kiedy weszłam po tylu latach do wyremontowanej cukrowni i zobaczyłam moje urządzenia, między innymi maszynę do pisania, pH-metr, gazety cukrownicze, które kiedyś składałam, to trudno było się nie wzruszyć.
Rozpocząłem pracę w cukrowni w 1981 roku w maju. Zatrudniony byłem na stanowisku tokarz, a w okresie kampanii pracowałem na stacji krajalnic. Stopniowo przechodziłem wszystkie szczeble, aż do trzeciego mechanika, który zajmował się utrzymaniem urządzeń mechanicznych w okresie kampanii.
Pracował tu również mój ojciec. Na stanowisku był maszynistą na kolejce wąskotorowej, a później na szerokim torze. Pracowała również mama, która pracowała do góry na bunkrze przy zasypie buraków.
Współpracownicy, można by było powiedzieć, że to była rodzina cukrownicza. Zresztą tak się mówiło o cukrownikach, że to jest rodzina cukrownicza. Przyjaźnie były zawarte na długie lata. Nawet jeżeli już wszyscy przeszliśmy na emerytury, dalej utrzymujemy kontakt, spotykamy się, mamy wiele wspomnień.
Cukrownia Żnin to fabryka. To nie jest hotel, to jest fabryka. I tą funkcję my chcieliśmy cały czas pokazywać, chcieliśmy ją wykorzystać i od tego zacząć.
My staraliśmy się, chodząc po tej fabryce, poznając jej elementy, wyciągać z kurzu, z tego brudu te wszystkie elementy związane z produkcją. Czasami się okazywało, że to były naprawdę wyjątkowe i wartościowe rzeczy. Współczesna architektura w tym budynku to przede wszystkim beton. To on kształtuje tą bryłę, kształtuje te przestrzenie i jest dla nas jakby takim kamieniem, który możemy obrabiać, który możemy kształtować i który nadaje charakter tym pomieszczeniom. W tym obiekcie od początku nie było zakładane, że tutaj człowiek jest nadrzędnym elementem czy nadrzędną, powiedzmy, postacią w tym budynku, tylko urządzenia, produkcja, cały proces produkcyjny, który jakby zakładał pewne etapy, dane przestrzenie były przystosowane tylko do tej funkcji przemysłowej, fabrycznej. Natomiast my mieliśmy za zadanie przekształcić go w taki sposób, żeby tutaj człowiek mógł się odnaleźć, tutaj mógł przyjemnie spędzić czas, odpocząć, co było takim na pierwszy rzut oka wyzwaniem dosyć trudnym, bo musieliśmy sobie wyobrazić, że kubatura, przestrzeń, która dostosowana była do pomieszczeń przemysłowych, nagle musiała być przestrzenią dla człowieka. Cukrownia Żnin pokazała nam, że wszystko dla nas jest możliwe.